Za wami początek przygotowań do nowego sezonu. Zaczęliście treningi z nowym trenerem. Jak wrażenia?
Fajnie było wrócić do treningów i na pewno intensywność jest większa niż w normalnym mikrocyklu treningowym, ale jest ciężko, ale przyjemnie, bo dużo, dużo mamy zajęć z piłką.
Przed wami pierwszy sparring. Fajnie, że od razu po rozpoczęciu przygotowań gracie sparring.
No tak, fajnie będzie zagrać mecz. Wiadomo, że lepiej grać niż trenować i myślę, że taki sparring da nam takiego pozytywnego kopa, żeby pracować jeszcze bardziej w tym okresie przygotowawczym, żeby jeszcze lepiej się przygotować do nowego sezonu.
Dołączył do nas twój kolega z reprezentacji, Dawid Niepsuj. Pomagasz mu troszkę w tej aklimatyzacji w drużynie?
No Dawid jest od wczoraj, no to jakieś takie sprawy na bieżąco to załatwia z kierownikiem, ale w drużynie to jeżeli potrzebuje pomocy, to zwraca się tutaj do nas, do młodszych chłopaków ogólnie i my mu tak wszyscy pomagamy.
Przed tym, jak przyszedł do Pogoni, coś rozmawialiście? Doradzałeś mu?
Nie, nie, nie. Dopiero się dowiedziałem, wczoraj go zobaczyłem, że jest, no ale fajnie, to dobry zawodnik i myślę, że się odnajdzie w naszym zespole.
Od przyszłego tygodnia wyjeżdżacie do Wronek na obóz, to tam już chyba rozpocznie się taka prawdziwa praca w przygotowaniu do sezonu.
No właśnie tak jak mówię, że ten sparring z Energetykiem da nam takiego pozytywnego kopa do dalszej pracy na obozie przygotowawczym i myślę, że tam będzie już taka prawdziwa, ciężka praca.
Przygotowani? Gramy!
Czas!